Gościem portalu myPiS.pl jest pan poseł Mariusz Kamiński, Prawo i Sprawiedliwość. Panie pośle, mam pytanie odnośnie euro, które odbędzie się w Polsce już za 500 dni. Wczoraj pan premier miał swoją konferencję na jednej z aren, która jest w trakcie budowy. Zapewnia, iż autostrady mogą być budowane również po mistrzostwach. Stąd tylko nasze pytanie, jak dojadą kibice?
No to nie tylko jak dojadą, ale również gdzie będą nocowali, bo baza hotelowa jest cały czas bardzo słaba w Polsce. Rzeczywiście infrastruktura to jedna wielka porażka rządu premiera Tuska. Miał być wielki skok cywilizacyjny, miały być autostrady, miały być nowoczesne obiekty. No, 4 stadiony powstaną, ale poza tym Polska w istotny sposób cywilizacyjnie się nie rozwinęła. To będzie wielka promocja Polski Euro 2012, ale jednocześnie taka promocja, która może się przemienić w kompromitację, jeżeli zagraniczni dziennikarze zaczną krytykować nas właśnie za infrastrukturę, za drogi, za fatalną bazę hotelową. No, to może się odbić negatywnie na prestiżu naszego państwa. Mam nadzieję, że tak nie będzie, że te Mistrzostwa Europy razem z Ukrainą będą przeprowadzone bardzo sprawnie, że Polska na tym zyska. No ale widać wyraźnie, że rząd premiera Tuska nie poradził sobie z tym wyzwaniem, jakie było przygotowanie Polski do Euro 2012.